Montowanie drutu sieci trakcyjnej. Przybliżamy naszą sieć. Zakładamy ją tutaj na te żeberka pod, pod żeberko. Ja też mam dodatkowo taki stojaczek zrobiony. Także ten stojak też postaram się zrobić i będzie dostępny na microcity kropka p l do dokupienia do sieci trakcyjnej. I tak zakładamy po prostu drut, tak jak teraz e, widzisz. I co? I bierzemy klej, najlepiej C A średni. Najlepiej się tutaj sprawdza. Dotykamy delikatnie, tak żeby nam tutaj się zakropliło. Ja sobie dotykam palcem, żeby zebrać nadmiar kleju. No i potem psikamy aktywatorem. Psikamy aktywatorem. I gotowe. I tutaj w tą stronę mamy właśnie ten stojak dodatkowy, który trzyma mi ten cały drut. I wtedy sobie do, wbijam kolejny słup w dalszym miejscu, tu przy zakończeniu, i robię to dosłownie to samo, także powtarzam tą czynność i gotowe.